Czy będzie kolejny odcinek Stranger Things? Może i jestem delulu, ale naprawdę zaczynam w to coraz bardziej wierzyć i zaraz wam wytłumaczę dlaczego. Wszystko ma polegać na tym, że Vecna nas hipnotyzował cały czas i finał, który widzieliśmy, nie jest tym finałem prawdziwym. Dobra, pewnie znacie te wszystkie teorie, więc ja powiem wam, co ja zauważyłem. Na końcowych napisach widzimy instrukcję gracza, ale możemy sobie przybliżyć ten obrazek i zobaczyć po prawej stronie kostkę z numerem 7. Ma to sugerować, że prawdziwy finał zobaczymy już 7 stycznia. Ale najlepsze teraz. Stranger Things TV, oficjalne konto na Instagramie, dzień w dzień od zakończenia finału publikuje zdjęcia. I na każdym z tych zdjęć widać cyfrę, która pokazuje jeden dzień do przodu do 7 stycznia. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Tutaj macie zdjęcie z 1 stycznia. Jak przybliżymy, to widzimy na domino 6, co sugeruje 6 dni do 7 stycznia. Kolejne zdjęcie zostało dodane 2 dni temu i pokazuje piątkę, a dokładnie widać, jak jedenastka pokazuje piątkę na swoich dłoniach. A 2 plus 5 daje nam 7, czyli znowu mowa o 7 stycznia. Kolejne zdjęcie wstawione wczoraj wygląda tak. No i znowu, jak to wszystko przybliżymy, zobaczymy numer 4, a dokładnie napis 4. A teraz zdjęcie z dzisiaj. Idąc tym tropem, powinniśmy poszukać liczby numer 3. Mamy 4 stycznia, więc za 3 dni będzie 7 stycznia. No i co? No i jest trójka. Jak się przybliży, to się wszystko zobaczy. Ja cię kręcę, to jest mocne, nie? A no i zapomniałem dodać, że w końcowych napisach była jeszcze przedstawiona Max, a obok niej napis JK95. Ten skrót może sugerować Just Kidding, epizod 9, sezon 5. A cała teoria nie miałaby sensu, gdyby nie post, który wstawił Netflix. Oczywiście na swoim oficjalnym koncie na TikToku. W opisie tego postu widać, że twoja przyszłość jest w drodze i co kolejne na 7 stycznia 2026 roku. A post zobaczcie sami.
Sometimes the universe shows you a sign.
Czasami wszechświat pokazuje nam znaki. Ciekawe.
You can brush it off. Call it a coincidence.
No i oczywiście dziwnym trafem pani, która siedzi na przystanku, jest na tle baneru Stranger Things i wygląda jak młoda Joyce. No nie mówcie, że nie, nie mówcie, że nie. Dowodów na to wszystko jest masa. Naprawdę, gdybym miał to nagrać, to bym musiał wstawić bardzo długi film na YouTube'a. Jest tego bardzo dużo. A wy co o tym myślicie? Jest szansa na kolejny odcinek ukrytego finału, czy raczej to jest koniec końców i to, co dostaliśmy, to tyle? Ja głęboko wierzę, że jest, bo wszystkie znaki mówią, że tak.